Witam serdecznie, moim gościem Mateusz Borzęcki, Walczyk Optyk.
Witam serdecznie.
Mateusz, dzisiaj ty na bramce strzelasz gola. Tak, to prawda, jesteś na bramce, strzelasz gola i tak naprawdę ucinasz spekulacje co do wyniku, bo 2-1 nerwowo atakowali, a ty tym wykopem właśnie spod bramki kończysz mecz na 3-1. Gratulacje.
No tak, można powiedzieć, że zamknąłem mecz, ale wiesz co, graliśmy po trzech w polu. Graliśmy po trzech w polu, było dużo miejsca. No oni tutaj wyszli, ściągnęli bramkarza i grali we czwórkę, chcieli nam strzelić na 2-2, ale udało mi się obronić. No i była pusta bramka, no to strzeliłem.
To zwycięstwo w kontekście tabeli jest bardzo ważne. Przed chwileczką wpisywałem wyniki. Będziecie mieć 9 punktów i tak naprawdę szansę w rywalizacji o trzecią pozycję. Okej, pierwsza i druga drużyna troszkę odskakuje, ale z tymi 9 punktami będziecie mogli rywalizować o trzecie miejsce.
No tak, założenia były, żeby być tutaj w pierwszej piątce czy pierwszej czwórce.
Piątce.
Pierwszej piątce. No trochę po wynikach, po naszej grze, kurczę, no trochę nam brakuje, ale miejmy nadzieję, że się z czasem rozkręcimy, zanim się skończy liga i uzbieramy trochę tych punktów, tak? No, żeby wszystkie tak mecze wyglądały jak dzisiaj, bo w tamtym tygodniu graliśmy dwa mecze pod rząd, wtorek, środa, no i tam nam trochę brakło sił z Sączersami. Myślę, że tam też byśmy, jakby remis był, to byśmy byli zadowoleni. No ale niestety, no, punkty trochę nam uciekło jeszcze wcześniej, no. I co teraz tylko pozostało grać.
Kiedy Jasiu wraca do bramki, okej, ty jesteś dobrym bramkarzem, fajnie go zastępujesz, ale nie ma co ukrywać, że jesteś potrzebnym zawodnikiem w ofensywie.
<laughs> No myślę, że odnajduję się tu i tu i pomagam kolegom. Jak muszę grać, no to gram, jak muszę bronić, no to bronię. No. Mam nadzieję, że najważniejsze, że nie przeszkadzam i robię to, co mogę, tak?
Dziękuję za wywiad.
Dziękuję bardzo.